Mikrofirma L M C G Bielany Wrocławskie. To doświadczona firma doradczo-szkoleniowa realizująca projekty rozwojowe, warsztaty, akademie, studia podyplomowe, konferencje, kluby, a także promocję w zakresie zarządzania Lean Management oraz zarządzania procesowego, jakości, rozwoju kompetencji menedżerskich i specjalistycznych. W dwa tysiące dziewiętnastym roku przedsiębiorstwo zostało przekształcone z działalności gospodarczej Lean Management Consulting Group Ilona Nowicka w spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością, spółkę komandytową. Partnerem strategicznym L M C G jest Lean Service Institute z Niemiec. Od grudnia dwa tysiące szesnastego roku firma prowadzi projekty optymalizacyjne, projekty restrukturyzacyjne i szkolenia z zakresu Lean Management, ciągłego doskonalenia. Uzupełnieniem oferty L M C G są warsztaty skupiające się na rozwoju kompetencji menedżerskich i kompleksowego zarządzania jakością oraz efektywnego przeprowadzania instruktaży stanowiskowych. L M C G ma na koncie między innymi realizację długofalowych projektów doradczych dla ponad trzydziestu klientów, przeszkolenie ponad dwóch tysięcy osób w ramach działań szkoleniowych i doradczych oraz realizację czterech edycji studiów podyplomowych, a kolejne są już w toku.